Cześć. W dzisiejszym odcinku kamera na duże kasety Panasonic M S pięć już, tak? pięć. M S cztery już była. Różni się tym, że tutaj ma w tym panelu takie różne fajne efekty. Ta nie ma. I dlatego mnie tak zastanawia, dlaczego nie wprowadzili tutaj do tej kamery takich efektów. Czy im się nie chciało, czy nie wiem, nie wiem, naprawdę dlatego w dzisiejszym odcinku rozkręcam tą kamerę i rozkręcam też kamerę M S cztery, żeby zobaczyć. Z kamery M S cztery wyciągnę ten cały panel i podłączę, bo na pewno jest podłączenie do tej tutaj w płycie głównej, bo jak inaczej, płyty główne, y, robią tak samo, nieważne czy to jest model niższy czy wyższy. Pły-, płyta główna w kamerze Panasonic M S, nie M S, M trzy tysiące jest bardzo podobna i ma te same wy-, wyjścia i wejścia, więc zobaczymy. Rozkręcę to i zobaczymy, jak to wygląda, czy to będzie działać. To mnie też interesuje, ale to nie wszystko. W tym filmie też chciałbym Wam powiedzieć coś o bateriach do tych kamer, bo niektórzy już pytali w komentarzu i ogólnie ludzie pytają, jak, jaką tutaj baterię można zastosować.
Żeby było taniej, wiadomo, bo oryginalna bateria do tej kamery, znaczy nie oryginalna, bo kiedyś oryginalne baterie były robione na bazie elektrolitu, czyli tak jak akumulatory samochodowe. A teraz y, już nie produkują takich baterii, produkują żelowe. Chyba żelowe albo niklowo-kadmowe, już nie pamiętam dokładnie, ale mam ten akumulator, zaraz Wam pokażę. Tylko wróćmy na razie do tych do tego, co chciałem powiedzieć odnośnie tańszych akumulatorów. Więc jeśli ktoś by chciał tańszy akumulator wstawić do tego, to może kupić na AliExpress. To już trochę tam ma za sobą przejść ten akurat akumulator, bo on tutaj jest niesprawny. Chciałem go naprawić, czasami działa, czasami nie. Trzeba go uderzyć, żeby zadziałał. Nie wiem, co tu z nim jest. Więc tutaj tak to wygląda. To jest akumulator dwunastowoltowy, a tu jest do niego ładowarka. Ta ładowarka jest tak przerobiona, że po prostu podpinam się pod to, może pokażę. Obudowę pozyskałem z poprzedniej baterii, która tutaj już nie działała. Wyrzuciłem tu wszystko stąd, z tego, z tego środka i wstawiłem takie coś. Chyba tak to jest umiejscowione. I ta etykieta była na tej baterii, jak ją kupowałem. A kupowałem ją na AliExpress, bo na polskich aukcjach no, nie ma takich. A jak się pojawi, to zaraz już znika i zostaje sprzedana. Tu jest ładowarka, akurat do sprzedania za trzydzieści siedem złotych. Ale można też kupić baterię. O, tutaj jest za pięćdziesiąt pięć. Teraz tyle kosztuje, bo takie czasy są. Jakieś cło trzeba płacić czy coś tam, nie wiem, nie znam się dokładnie, bo nie zamawiam na AliExpress. Jak już to tam takie właśnie, o, tu baterię zamówiłem i ładowarkę. Ja kiedyś dałem za tą baterię chyba czterdzieści złotych i za ładowarkę. Za dwie, dwie rzeczy to chyba było tak. czterdzieści złotych za to dałem. Ale ta ładowarka się zepsuła. Kupiłem na Allegro. Tutaj już nie pamiętam, ile za nią dałem. Do tej pory działa. Może zobaczcie tutaj parametry tej, tej ładowarki. No i tak samo to też się zepsuło. Ale później kupiłem na AliExpress następne baterie i, i te działają.
Jestem zadowolony. Tylko trzeba pamiętać, że ta bateria jest litowo-jonowa i nie można jej ładować takim, taką ładowarką, bo można ją uszkodzić. Może ja to zrobiłem wtedy, bo przez przypadek zapomniałem, że mam baterię w kamerze i ład- zacząłem ładować tą ładowarką i możliwe, że tutaj się coś uszkodziło. Nie wiem, dobra. To jest jedna sprawa. Teraz druga sprawa. To Wam pokażę tą baterię, która jest do kupienia za chyba sto pięćdziesiąt złotych albo dwieście. Tylko nie wiem, czy to się już opłaca z AliExpress w sumie kupować, no bo skoro teraz wyjdzie nam sto złotych prawie za, za dwie, za ładowarkę i za baterię, no to chyba już nie wiem, czy to jest war, warte zachodu takie kupowanie, ale jest jeszcze, zaraz to za chwilę powiem, co, co można jeszcze. Skrzypi mi trochę ten fotel, muszę go na, naoliwić. Powiem Wam jeszcze, co tu można zrobić, ale to za chwilę. Teraz patrzcie, tu jest bateria oryginalna, znaczy oryginalna, no model jakby zamiennik to jest. Tak wygląda. Jakbyście szukali, to sobie znajdziecie. Tutaj są parametry. I tutaj nie ma jakiegoś elektrolitu ani ołowiu w środku. I fajnie to można, tą baterię można ładować tą ładowarką, wszystko fajnie pracuje. Ja tą baterię i tak dostałem z kamerą, ja jej nie kupowałem. Kupiłem kiedyś kamerę i była taka bateria nowa, już sprzedana z kamerą. To było z kamerą M trzy tysiące. No dobra, to teraz wracamy do, do kamer. Będziemy, mamy tutaj te dwie kamery i będziemy je sobie rozkręcać. Zobaczcie, tutaj mamy kamerę M S pięć. Wygląda tak. A tutaj mamy kamerę M S cztery. Wygląda tak. I mnie interesuje tu ten panel, czy jeśli odkręcę, zdemontuję tutaj ten cały panel i zamontuję go tu, czy to będzie pracować w kamerze M S pięć. To mnie interesuje. A dodatkowo chciałbym, żebyście zobaczyli na tym filmie, na czym, jak, znaczy w ogóle instruktaż rozkręcania tej kamery, bo może ktoś kiedyś sobie kupi i będzie chciał ją doprowadzić do ładnego stanu. Można oczywiście wziąć szczoteczkę, tutaj sobie czyścić, tutaj, tutaj, ale ja uważam, że to jest niedokładne, bo nie dojdzie się w każdy zakamarek. Ja rozkręcam wszystko dokładnie i czyszczę.
Więc żeby rozkręcić tą kamerę, żeby w ogóle nic nie uszkodzić, to powiem Wam, co trzeba odkręcić. Tak. To te cztery śrubki. Tutaj jest następna. Tutaj jest to wszystko. To trzeba odkręcić i zdjąć. To, tu. To wszystko trzeba odkręcić niestety. Jeśli chodzi o mikrofon, też go trzeba zdjąć. Tu jest jedna i to jest ta śrubka. Druga jest tu. Wtedy to całe odchodzi w tą stronę. Jeśli chodzi o wizjer, też tutaj trzeba odkręcić tą i tą, żeby tą obudowę wypiąć w tą stronę. No i tak samo tutaj, no, jeśli ktoś chce już się tego pozbyć wizjera, żeby nie przeszkadzał, to od razu cztery. I to tutaj idzie taki przewód i on go się odpina od płyty głównej i można ten wizjer wyjąć. Dodatkowo, co tu jeszcze jest? E, do tutaj. Tu jest jeszcze jedna śrubka i tutaj. Tu jeszcze będą, jak to się zdejmie, to tutaj będą jeszcze takie śrubki i wtedy je też trzeba odkręcić. No dobra, no to ja to teraz zrobię i zobaczycie za chwilę, jak wygląda kamera w środku. Tak, teraz to już jest zdjęte. Kamera nigdy nie była rozkręcana. Plomba gwarancyjna jest jeszcze. Tu się odpina mikrofon. I tu są zatrzaski. Tu się odpina jeden. To całe odchodzi. I jeszcze na dole jest taki jeden zatrzask. Po prostu trzeba to odpiąć całe. No jak widzicie, to jest to, o czym mówiłem. Tutaj jest zaślepka. Zdejmujemy obudowę. I przyciski są. Tylko nie ma chyba tutaj tych guzików pod spodem. Tak. Ciekawe, zobaczymy, co będzie dalej. To wygląda tak. Tu jest jedno podpięcie, tu jest drugie. No niestety nie da się zrobić z dwóch jednego. Czyli dając tą zaślepkę, jednak oni pozbyli się tych fajnych efektów, które były w kamerze M S cztery, czyli tutaj takich jak o tu. Nie ma niestety tego. Za to wszystkie inne funkcje, które są pozostałe w pozostałych przyciskach działają, no to niestety nie działa. Nawet po podłączeniu.
Na kamerze M S pięć jest wybita data produkcji dziewięćdziesiąty piąty rok. Ta kamera również jest z dziewięćdziesiątego piątego roku, M S cztery właśnie, więc one były produkowane tak w tym samym okresie. Tylko no co, można było sobie wybrać albo kamerę z manualnym zoomem bez efektów lub kamerę z efektami bez manualnego zoomu. Prawdopodobnie ceny bardzo zbliżone do siebie. Ja nie wiem, jaką bym wybrał. Ciężko by było, naprawdę. Te wszystkie przyciski też umyłem. Tak to wygląda. A tutaj rozkręcając jeszcze ten panel na płytce widać coś takiego. Właśnie usunięte klawisze. Kamera już jest skręcona, wyczyszczona. Wszystko działa tak jak należy. Tak więc prze-, przechodząc do podsumowania, jeśli miałbym wybierać model kamery, który był produkowany w tym samym okresie, poszedłbym do sklepu i właśnie by mi proponował sprzedawca kamerę M S cztery lub M S pięć. Powiem Wam, że wybrałbym M S cztery. Z tego względu, że ma tutaj zoom dodatkowy, cyfrowy. Tu jest o, opcja zoomu cyfrowego. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to, że ma efekty. W dziewięćdziesiątym piątym roku nie było oprogramowania, na którym można byłoby montować filmy z efektami. Radzili sobie generatorami napisów i różnymi generatorami. Więc jeśli miałbym dokupić jeszcze generator do jakichś efektów, to stwierdzam, że wolę mieć w kamerze dodatkowe takie efekty niż nie mieć. Mieć tylko zaślepkę z napisem Super V H S. No nie za bardzo mi to odpowiada. Przecież wiem, że to jest kamera Super V H S, to po co mi to?
Napis Super V H S. No musieli coś tu napisać, nie? Zrobili zaślepkę to. Wydrukowali napis. Tak, czyli ten zoom manualny i tak nie wygrywa. Niestety, wolę mieć już spokojnie sobie naciskać guzik, żeby zoom chodził do przodu i do tyłu. Jeśli chodzi o mnie, no ja mam takie zdanie. Ale byli różni użytkownicy i różnie kupowali. No to chyba tyle. Nie wiem, może jeszcze nagram jakiś film tą kamerą, żeby zobaczyć, jak ona nagrywa. Ale wy-, nagrywa identycznie jak M S cztery, a filmy z M S cztery już są. Tak więc dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.
Tam jest na molo.
Pójdziemy tam może. Pójdziemy tam może.